Siemano! Z tej strony ja, Hont, a dzisiaj będziemy włażyć, włazić do gęby gigantycznego krokodyla. No to zaczynamy. Jesteśmy tutaj w podstawowym pokoju i idziemy na górę. Tutaj nasz ptaszek mówi, żeby wskoczyć do armaty i się wybić. Skaczemy, skaczemy, bum, bum, hop, hop, sasa. I jesteśmy już tutaj. Teraz trzeba uniknąć tego karalucha i dostać się o tutaj, na to łóżko. Dlaczego na łóżko? Bo tutaj się szybko. I odkryłem jeden sekret. Chodzi o to jajeczko, które był w jednym, które znalazłem w jednym odcinku, chyba z piaskowego. I tutaj odkryłem kolejny sekret. Jest to taki cień Ricka z Ricka i Mortiego. Czyli niezły sekret. I trzeba wejść do kibla, żeby dostać się do kanału. Ale, ale tam były dwie rzeczy zagrożone, zagrodzone. Misiu i ogromna paszcza krokodyla, do której dzisiaj się będziemy musieli dostać. Ale to brzmi, będziemy musieli się dostać do paszczy krokodyla. Ale to brzmi. Mi. A no, tutaj jest to przejście. Dalej lecimy. Tutaj są te wkurzające kala, kaluchy, które wkurzają, bo je bardzo ciężko zabić. Naprawdę ciężko jest się, jest się ich pozbyć. I dobra. Jesteśmy, przeskakujemy tutaj na zlew. I czy my możemy stąd wyskoczyć? Tak, możemy.
No i <laughs> już nie możemy. Dobra. Karaluchy, idźcie sobie stąd. Wskakujemy teraz na ten kibelek. I z tego kibelka na na taśmę tutaj. Teraz tu. I zmierzamy w kierunku najważniejszego tutaj, najważniejszej rzeczy, czyli zlewu. Nie wiem, powinienem wejść tam. Powinienem tutaj wejść. A może to nie tu, tylko w tamtym. Bo to też możliwe, że to nie tu, tylko w tamtym, bo tutaj się wchodzi. Ale nie, nie, nie wchodzi. Tak? Nie no, spadliśmy znowu. I znowu będziemy ten parkour robić musieli. I nie wiem, bo na zagranicznym YouTube było, że to przez zlew jakoś się robiło. Więc ja nie... Nie no. Nie no, kurde. Bo tam w kiblu to się normalnie wchodziło. Bez jakichś utrudnień. Po prostu tutaj się wchodziło, o. Nie no, nie uciekaj mi, miśku. Nie wskakuj do wody. Dobra. Lecimy.
Witaj, czy tu się da przepłynąć? Tylko jak? Pokręcić? Nie. To po prostu powinienem się już dostać. Dziwne, powinienem się tu dostać. Ale ja nie wiem, bo zaraz wam pokażę, jak to w kiblu działa. Przeskoczymy sobie do kibla. Bo tu działa to inaczej, bo po prostu się wskakuje, ale tam, tam jest korek, więc no. Tak średnio z tym. Tutaj o tak się robi. I właśnie tutaj jest to zagrożenie, gdzie jest krokodyl gigantyczny, a tam, a tam ten, ten misiek. Chyba że to nie o ten zlew chodziło. Dobra, walcie się sz-, sz-, szczury brudasy. Ja uciekam. Dobra, teraz idziemy sobie tam wejść. Tu. Pięknie. Pięknie. Pięknie się wchodzi. I wszyscy wchodzimy tutaj. Bo może w tym. Tutaj to na pewno nie. Nie, no to ewidentnie był tamten zlew. Coś tu jest nie tak.
To na razie trzeba wyjść. Ja wiem, jak to zrobić. Skok, skok, skok. I to powtórzyć, <laughs> bo spadliśmy. Skok, skok. I dobra, to tam. Karuszku. Ej, ale, ale jak on we mnie walnął, to dedu. <gasps> Zabił cię! Dobra. Dobra, już gotowe. Reklama. Dobra, już pominęliśmy reklamę. I idziemy do tego osowego parku, bo krokodyla to na ten odcinek na razie nie zdobędziemy. No to git. Właśnie jesteśmy w tym świecie pszczół, czyli ostatecznym świecie. Tak, to jest ostateczny świat. Restauratora oczywiście. To pomijamy se, bo to już wiemy. I, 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 i. Kurde, prawie było. Prawie by, było, więc skakuj. To, to, to musi być, to, to musi być, to musi mi na złość zrobić. To musi mi na złość zrobić. Dobra, teraz się jakoś to postaramy przejść. Tutaj tylko H P nam zabrało. No. No. Ja się staram jak mogę, a to i tak. A tak, to i tak mi liczuje grę. Nie no. Nie no, ciągle mnie zabija to.
Nie no. <laughs> Nie no. Ciągle ginę. Nie. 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 To mi robi na złość. To mi robi na złość, no. Na stówę. Taka mi robi na złość dzisiaj. Na pewno nie codziennie, bo codziennie to nie, ale dzisiaj akurat się na mnie wkurzyła. Nie wiem, dlaczego ta gra. Dlaczego Super Bear Adventure musiało się na mnie wkurzyć. Dlaczego? Ale dobra. Dobra, już, już, już bli. Już, już, już. O, o. Było blisko! Na.